No, cześć wszystkim, tutaj jest znowu Lord Gomez, no i zapraszam was do kolejnego epizodu. No, ja wiem, dawno mnie już nie było, no ale udało mi się jakoś pogarnąć tę sprawę, no i znaleźć już trochę czasu. Ach, cóż, dobra, no co, wracam do naszej przygody, co nie? Okej, no to w sumie z tego co pamiętam, to mieliśmy
Czego chcesz?
temu miłemu panowi dostać niewolnika, w zasadzie temu asasynowi. Ten niewolnik jest chyba właśnie tutaj.
Co? Kto? Czego chcesz? Odejdź!
A co ty tu robisz?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jasne, mam parę ziół leczniczych. Pewnie nie masz przy sobie kawałka pieczeni, co?
Nie.
Szkoda. No nic. Trudno. Więc chyba będę się musiał żywić roślinami.
Jak mogę znaleźć zioła?
To proste, jeśli wiesz, gdzie szukać.
Na przykład gdzie?
Na zboczach gór. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz znaleźć całe połacie.
Nie wyglądasz mi na zielarza.
Dobra, wygrałeś. Jestem niewolnikiem. Uciekłem z Cape Dun. Znalazłeś mnie, ale nie podejmuj pochopnych decyzji.
No właśnie, no to musimy co teraz z nim zrobić. Okej. Ha, mam pewien pomysł. Możemy oszukać tego handlarza niewolników i powiedzieć mu, że ten niewolnik właśnie uciekł albo nie żyje. Bo w zasadzie to i tak będziemy, no wiadomo, za ileś tam czasu będziemy sobie walczyli z asasynami, z niewolnikami. No to w sumie pora by właśnie robić powoli, powoli jakoś do tego, pora by się do tego jakoś przygotować, co nie?
Zabiorę cię teraz do Gamala, twojego właściciela.
A, niech to! Hej, nie denerwuj się. Nie szukam kłopotów. Porozmawiajmy.
Powiesz mi coś ciekawego?
Pochodzę z tych okolic, więc na pewno znajdzie się parę rzeczy, o których mógłbym ci opowiedzieć. Więc jak? Pomożesz mi się stąd wydostać, czy połakomisz się na te kilka nędznych monet, które oferują za moją głowę?
No to co? Gdzie idziemy?
Gdzie chcesz iść?
Przeprowadź mnie przez wioskę do myśliwego Jensa. Ukryję się u niego na jakiś czas, zjem parę porządnych posiłków. Ręka rękę myje. Może nie grzeszę odwagą, ale jestem sprawny i zręczny. Jeśli mi pomożesz, nauczę cię paru sztuczek.
Okej.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Tylko mnie przeszkadzaj. <laughs> W sumie to jest taka śmieszne, że niby tyle wstydu tych strażników i najemników, a jakoś w ogóle nie widzę tego, żebym uciekał z ich niewolnikiem.
Przyprowadziłem ci gościa. Harek musi się na jakiś czas ukryć.
Dobrze, może się zatrzymać u mnie.
Dzięki, przyjacielu. Nie zapomnę ci tego.
Przypomnę się, jeśli będę czegoś potrzebował.
W porządku. Proszę, weź przynajmniej kilka mikstur. Będziesz ich potrzebował.
No, zawsze coś, co nie?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Przyjemniaczek. A no właśnie, powiedzmy mu, że jego niewolnik zginął.
Lepiej mi nie przeszkadzaj.
A, nie chcę z nami gadać, no trudno.
Podobno jesteś teraz mistrzem areny. Wyrazy szacunku. Łowca Jens mówi, że jesteś bardzo użyteczny.
Mam zwrócić Urkrasowi jego towary.
W czym problem?
Jakiego rodzaju towarów szukamy?
Nie mam pojęcia, ale pewnie zwykłego zaopatrzenia. Całe wybrzeże zaopatrywane jest przez dostawy z krain centralnych.
Wiesz, gdzie mogę je znaleźć?
Nie, ale w okolicznych lasach pełno jest buntowników i bandytów. Może udaj się po prostu wzdłuż wybrzeża. Gdzieś tam musi być jakaś wskazówka.
No to dzięki, szefie. Miło, że tak nas pochwaliłeś. Ale idziemy się zająć czymś innym na razie. A, w sumie dobra, pamiętam, że mieliśmy się tam kwatermistrzowi coś dostarczyć. Bo też masz jakieś mikstury.
O, dziękuję. Na razie wystarczy. Jeśli będziesz potrzebował wyposażenia, wiesz, gdzie mnie szukać.
No miło.
Potrzebuję wyposażenia.
Więc zobacz, co mam.
A, niestety w sumie na coś na razie nie stać. No trudno. A ty, gościu, co mi powiesz?
Co się stało? Nigdy nie widziałeś człowieka przerzucającego świński gnój? I przestań się uśmiechać jak idiota.
Ej, nie powinieneś być w sumie taki niemiły.
Czemu nie zajmiesz się czymś innym niż przerzucaniem gnoju?
Dlaczego? Bo zmusili mnie do tego orkowie. Kazałem ci się przestać głupio uśmiechać.
Nie zawsze byłeś świniopasem, prawda?
A któż z nas zachował stanowisko sprzed wojny? Spytaj wszystkich, którzy nie chcieli się poddać. Przed wojną należałem do milicji tego miasta. Innos wie, że wszystko bym oddał za powrót do dawnych, dobrych czasów.
Należysz do buntowniczego podziemia.
Buntownicy. Nienawidzę tego słowa. Jesteśmy prostymi ludźmi, którzy nie chcą się podporządkować okupantowi.
Okej, a więc znaleźliśmy naszego tajemnego agenta, Cape Dun. No. To będzie nasza mała wtyka. Teraz się go w sumie zapytajmy, jak możemy go wesprzeć, albo w sumie też powiedzmy mu, że też należy do buntowników przysyła naszych przywódca.
Przysyła mnie Javier.
Byłeś więc już w Reddock. Dobrze wiedzieć, że wciąż istnieje. Dziękuję za informację.
Jak mogę was wesprzeć?
Tutejsze życie nie jest pozbawione zagrożeń.
Kogo mam zabić?
Nie, dostarcz nam broń. Nic specjalnego, po prostu 3 paczki broni.
Kiedy rozpocznie się rewolucja?
Sami sobie nie poradzimy. Orkowie mają przewagę liczebną. W latarni więziony jest potężny paladyn Wenzel. Z jego pomocą zaryzykowałbym atak na orków w Cape Dun.
Dobrze wiedzieć. No to w sumie dobrze, mam tutaj jakąś wtykę wśród orków. No bo dzięki temu w sumie wiemy, jak wygląda sytuacja przy okazji. No to jeżeli bym jakoś będziemy pomagać, to pewnego nie odbiłem Cape Dun.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
No, w sumie. Że w sumie się pogadać z tym gościem.
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
Ciekawe, ale czym?
Możesz mnie nauczyć czegoś o alchemii?
Zrób coś dla mnie, a ja pomyślę, jak mogę ci się odwdzięczyć.
Chcę kupić miksturę.
Wyglądam na takiego, który sprzedaje towary byle komu? Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
Niby co?
Czego chcesz?
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy. Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a może ubijemy interes.
Nic takiego.
Gdzie mogę znaleźć zioła lecznicze?
Rozejrzyj się przy latarni morskiej. Wczoraj widziałem tam kilka sztuk.
Ciekawe.
Oto zioła lecznicze, o które prosiłeś.
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
No dobra, no to co?
Chcę kupić miksturę.
Dobrze. A masz złoto?
Ha, no wciąż nie mam tyle złota, ile trzeba. Ale w sumie sporo przepisów tutaj ma to. To się zawsze w sumie może kiedyś przydać. A może czegoś nas nauczysz?
Naucz mnie czegoś o alchemii.
A może kiedy indziej.
Pokaż mi swoje towary.
Ale w sumie co? Trochę zyskaliśmy reputacji.
Kwatermistrz Descartes jest zadowolony z mikstur. Dobra robota. Alchemik jest z ciebie bardzo zadowolony. Nieźle się spisałeś.
Nie, nie wiemy, czy można ci ufać.
No trudno. Jeszcze się w sumie do władzy nie dobijemy. Ale już pogadamy z parą osobami, jak możemy. O, może z tym gościem.
Na twoim miejscu zawróciłbym napięcie i zniknąłbym stąd jak najprędzej.
Dlaczego?
Tu się nic nie dzieje, człowieku. Nie ma złota, nie ma kobiet, ciągle brakuje gorzałki. Wyobrażasz sobie? Stać na warcie bez gorzałki. Naszą jedyną rozrywką są walki przy wieży.
Co wolałbyś niby innego robić?
A co wolałbyś robić, zamiast stać na nocnej warcie?
Wolałbym wyruszyć na wielką bitwę z bandytami. Ot co?
O czym ty mówisz?
Nie słyszałeś o Ortedze? Jest szefem bandytów z wybrzeża. To niebezpieczne towarzystwo. Chętnie bym ich nauczył dobrych manier.
Zawsze tak marudzisz?
Załatw mi flaszkę gorzałki, a zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi. To skąpiradło Descartes nic człowiekowi nie da.
Proszę, oto flaszka gorzałki.
Dzięki, stary. Właśnie tego potrzebuję.
Dobra.
No to mamy sobie pierwszego kompana. Wiadomo. Niby w sumie to wciąż jest teoretycznie nasz wróg, ale póki co będziemy pracowali dla orków, więc trochę razem powalczymy. Ale jeszcze muszę się porozglądać z jakimiś kolejnymi zadaniami. Z tym gościem się nie pogadamy.
Może jeszcze zobaczmy, co nam powie nasz złodziejaszek. No, trochę się do niego idzie, co nie? Ej, nie uciekaj.
Czemu miałbym dla ciebie kraść, skoro nawet nie pożądasz łupu?
My, złodzieje, zawsze szukamy ludzi, którzy mają ten fach opanowany w większym stopniu od nas samych. Kto wie, może się czegoś od ciebie nauczę.
Jak rozpoznać któregoś z was?
Takich jak ja rozpoznasz, zadając właściwe pytania.
Takiej właśnie odpowiedzi się spodziewałem. Opowiedz mi więcej o złodziejach.
Jesteśmy wszędzie i nigdzie. Zawsze wypatrujemy okazji. Zwykle wiemy, gdzie można trafić na atrakcyjną zdobycz i lubimy sprzedawać naszą wiedzę.
To miłe.
Prawda? <laughs> Właśnie dlatego zostałem złodziejem.
No cóż. Co nieco się dowiedzieliśmy. Trochę też było zabawnie. No dobra, wiecie co? W sumie już jest pewnie prawie 30 minut. To w sumie powinienem kończyć. No to dobra, no to w sumie to by było na tyle. Zapraszam was do kolejnego odcinka, no i cóż. Powiem wam kiedy indziej w sumie dlaczego tego nie nagrywałem, no ale to by było na razie na tyle. No i mówię do was Lord Gomez, no i do zobaczenia. Hej!